Oto Tajlandia, kraj, który trzeba odwiedzić. Pełen pięknych krajobrazów, przeludnionych miast i tuk-tuków, skuterów, ulicznego jedzenia i plaż, przepięknych wysp z krystalicznie czystą wodą. Moja wycieczka to tętniący życiem Bangkok, tropikalny raj na Krabi, imprezowe Phi Phi Island, turystyczny Phuket i powrót do pełnego kontrastu w Bangkoku. Dołącz do mnie, na imię mam Marcin, a to jest mój kanał Edinburger.
Witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na relację z krótkiego pobytu w Bangkoku. Właśnie wracamy z Phuket na 2 dni do tego niezwykłego miasta, a lecimy linią Thai Smile. To spółka córka tajskich linii lotniczych. Podczas lotu, który trwa tylko godzinę, dostaliśmy mały poczęstunek, ciastko i wodę. Bilet kosztował tyle, a my już lądujemy na Don Muang, tym mniejszym lotnisku w Bangkoku, a stamtąd wyruszamy w miasto, by coś zjeść. Naszym celem jest miejsce, które serwuje europejskie dania. Po 10 dniach intensywnego kosztowania tajskiej kuchni nasze żołądki potrzebują odpoczynku. Wybieramy steakhouse, idealne rozwiązanie na ten moment. Oto rachunek. Tak wygląda koszt posiłku w tym miejscu. Po jedzeniu bierzemy graba i jedziemy do naszego hotelu. Ale spokojnie, na sen jeszcze za wcześnie. Okolica, w której się zatrzymujemy, jest dość imprezowa, więc to tutaj kończymy pierwszy dzień. Rano wychodzimy z hotelu i czekamy na graba. Zatrzymaliśmy się w tym samym hotelu co wcześniej. Lokalizacja była świetna, warunki przyzwoite, a cena też rozsądna. Jeśli nie widzieliście mojego pierwszego filmu z Bangkoku, to tutaj daję linka. Teraz jednak wsiadamy już w taksówkę i jedziemy na zakupy. Naszym celem jest ogromne centrum handlowe IconSiam. Zobaczcie, to jest food court zrobiony na wzór tajskiego targu na wodzie. Znajdziecie tutaj kuchnię z całego świata, ale dominują oczywiście tajskie specjały. Spójrzcie na te wszystkie stoiska.
Jest już chwilę po południu, ale kawa zawsze się przyda. Siadamy przy wejściu, bierzemy dwie kawy i croissanty. Centrum handlowe wygląda spektakularnie, jest ogromne. Obok znajduje się kolejne centrum, do którego zaraz przejdziemy. Musimy kupić walizki. Przyjechaliśmy do Tajlandii z plecakami, ale nasze zakupy wymagają dodatkowego bagażu. Zakupy walizek w Bangkoku, dlaczego? Tłumaczyłem to już we wcześniejszym filmie. To taki niezbędny przewodnik, który warto obejrzeć przed planowaniem tu przyjazdu. My teraz przechodzimy przez ulicę, by dotrzeć do kolejnych sklepów. W Bangkoku ten ruch robi wrażenie. Miasto jest potężną metropolią, a życie toczy się tutaj intensywnie. W kolejnym centrum widzimy kolejne pyszności i mnóstwo sklepów, w tym świąteczne stoiska. Pikachu wita nas przy choince. Święta w pełnym słońcu i przy 30 stopniach mają swój urok. Oto mój pierwszy w życiu jarmark świąteczny w takiej temperaturze. Jeśli interesują Was inne świąteczne jarmarki, już takie chłodniejsze, to na moim kanale znajdziecie też relacje z Edynburga, Werony i Bergamo. Zapraszam do obejrzenia. Po zakupach ruszamy do parku Lumphini, który znajduje się niedaleko naszego hotelu. Spacerujemy, podziwiamy staw, fontanny i różnorodne zwierzęta, w tym warany, które wyglądają groźnie, ale są zupełnie nieszkodliwe.
Wieczorem wybieramy się na rejs po rzece, jedna z najpopularniejszych atrakcji w Bangkoku. Pamiętajcie, by dokładnie zaplanować czas, bo my prawie się spóźniliśmy. Ostatecznie zdążyliśmy i płyniemy. Na łodzi jest bufet, jedzenie wliczone w cenę, alkohol trzeba dokupić. Można spróbować sushi, krewetek i innych przysmaków. Do tego występy na żywo. Muzyka świetnie robi atmosferę. Z pokładu podziwiamy pięknie oświetlone budynki Bangkoku. Z tej perspektywy miasto wygląda jeszcze bardziej imponująco. Tutaj jest to centrum handlowe, w którym byliśmy wcześniej. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to jak najszybciej. Oprócz podróży do Tajlandii, dość często śmigam po Europie. Co tydzień wrzucam nowe filmy. Jest w czym wybierać. Teraz mamy kolejny dzień. Ruszamy do świątyni Wat Arun, jednej z głównych atrakcji Bangkoku. Można tam się dostać łódką albo metrem.
Po krótkim zwiedzaniu siadamy w wietnamskiej restauracji na małe co nieco. A później wracamy do hotelu, by spakować się na nasz wieczorny lot i ruszyć na lotnisko. Pamiętajcie, lepiej być na lotnisku wcześniej. Drogi szybkiego ruchu w Bangkoku są płatne, ale opłaty są niewielkie i warto jechać nimi, by uniknąć korków. Lot powrotny mamy przez Katar, gdzie czeka nas kilkugodzinna przesiadka.
Na lotnisku jeszcze zaglądamy do sklepików, gdzie można znaleźć pamiątki z ostatniego mundialu w Katarze. Wracamy liniami Qatar Airways, o nich mówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków. Komfort nawet w klasie ekonomicznej jest naprawdę wysoki. To już koniec naszej podróży do Tajlandii. Jeśli śledziliście tę serię od początku, bardzo Wam dziękuję. Jeśli nie, zapraszam do obejrzenia playlisty. Znajdziecie tam relacje z Bangkoku, Krabi, wysp Phi Phi i Phuketu. Moim zdaniem, by w pełni cieszyć się Tajlandią, potrzeba co najmniej 10 dni, a najlepiej 2 tygodni. Lot jest długi, więc warto zostać na dłużej. Jeśli macie jakieś pytania o Tajlandię, Bangkok lub cokolwiek innego, piszcie w komentarzach. Staram się szybko odpowiadać. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Powoli planuję kolejną azjatycką wyprawę, może już w przyszłym roku, być może do Wietnamu, kto wie. Dziękuję za uwagę, ściskam Was serdecznie i tradycyjnie życzę udanego urlopu.